Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, zostawimy sobie na chwilę te bluźnierstwa pastora Lewandowskiego o tym, że Chrystus nie zbawił wszystkich ludzi, że Bóg nienawidzi grzeszników. No bo to, to, tego bluźnierstwa po prostu nie da się nawet przecinkiem Słowa Bożego ubiblijnić, tak? No bo Bóg mówi, nie, nie, ja nie chcę, Bóg nie chce śmierci grzesznika, tylko żeby się nawrócił i żył. Przychodzi pastor Lewandowski, kalwiniści mówią, że Bóg zostawia na potępienie, tak? Chrystus jest Bogiem i powinien nienawidzić grzeszników, a on idzie spożywać z nimi, pić z nimi i mówi, że Ewangelia Świętego Łukasza, czytaliśmy to wczoraj, że przyszedł ich powołać do nawrócenia. No, czyli tak ich nienawidzi, że chce ich nawrócenia, aby żyli, i tak chce ich nawrócenia ku życiu, że ich nienawidzi. No, to jest właśnie ten, to ścierwo protestanckie. Moi drodzy, jak już nieraz wspomniałem, jest to coś, co mnie po prostu najbardziej po prostu irytuje, takie bluźnierstwo przeciwko Bogu, przeciwko Słowu Bożemu. A drugim największym bluźnierstwem to jest to, że protestant wierzy w słowa Chrystusa. Wysłuchamy sobie pastora Cyrikasa, e, takiego shorta e, do katolików. E, no i zobaczymy sobie tutaj pewne rzeczy, jak pastor zna Pismo Święte i jak potrafi myśleć w oparciu o Słowo Boże. E, no albo zobaczymy, jak nie myśli i nie zna Słowa Bożego i jak nie wierzy w słowa Chrystusa. No wysyłamy sobie tego shorta e, i zwrócimy sobie uwagę na pewne rzeczy.
Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym Aceranku. To moje dzisiejsze przesłanie jest skierowane przede wszystkim do katolików. Posłuchajcie i zastanówcie się, czy rzeczywiście w tym, co zostanie dzisiaj tutaj powiedziane, nie znajdziecie odpowiedzi na wiele waszych pytań. List do Rzymian, rozdział dziesiąty, wers siedemnasty. Wiara tedy jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe.
E, wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Tym zaś, co się słyszy, jest słowo Chrystusa. I też, moi drodzy, to stwierdzenie podważa, podważa e, to, co głosi protestantyzm. Sola scriptura. O, weź sobie Pismo Święte, czytaj, nie rozważaj. Wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a nie z tego, co się czyta. Dostrzegacie tutaj różnicę?
Protestant, jak żeśmy tutaj nieraz słuchali różnych pastorów, weź Pismo Święte, rozważaj, co ci Duch Święty, nie? Czyli po prostu ja i Pismo Święte, nikogo nie słucham, tylko siebie. Natomiast od czternastego, moi drodzy, to jest bardzo ważne, żeby to zrozumieć, bo tutaj się wykłada cały protestantyzm. czternaście, dziesięć, czternaście list do Rzymian. Jakże więc mieli wyznać tego, w którego nie uwierzyli? Jakże mieli uwierzyć w tego, którego nie słyszeli? Jakże mieli usłyszeć, gdy im nikt nie głosił? Jakże mogliby im głosić, jeśli by nie zostali posłani? Jak to jest napisane, jak piękne są stopy tych, którzy zwiastują dobrą nowinę. I tutaj, moi drodzy, zobaczmy. Żeby słyszeć, no właśnie, z-, z-, rozbijmy to jeszcze raz. Jakże mie-, wiara rodzi się z tego, co się słyszy, tak? Jakże mieli wzywać tego, które, w którego nie uwierzyli? Jakże mieli uwierzyć w tego, którego nie słyszeli? Jakże mieli słyszeć, gdy nikt im nie głosił? Jakże mieliby głosić, skoro nie zostali posłani? I teraz tutaj, pastorze Cyrikasie, to co głosisz, to twoja wiara. Kto ci ogłosił twoją wiarę? Drugie pytanie pochodne z tego, yy, przez kogo został posłany ten, który ci ogłosił twoją wiarę, którą ty wyznajesz? Wiara rodzi się ze słyszenia. Tu jest napisane, żeby słyszeć, to musi być ktoś, kto głosi, a żeby był ten, kto głosi, to musi być posłany. piętnasty, szesnasty rozdział Dziejów Apostolskich pokazuje nam, że wybrali mężów tak, aby przekazali, tak ogłosili to, co zostało ogłoszone na Soborze Jerozolimskim. Tak, piętnasty, szesnasty rozdział Dziejów Apostolskich. Tak, a więc wybierani są ludzie, posyłani są ludzie, posyłamy do Kościoła, tak? Więc pastorze Cyrikasie, kto ogłosił ci twoją Ewangelię, którą ty głosisz? Tą wiarę, która się rodzi ze słuchania. Ze słuchania kogo zrodziła się twoja wiara? Ze słuchania kogo, posłanego przez kogo zrodziła się twoja wiara? Bo moja rodzi się przez, ze słuchania tych, którzy są posłani. Kościół, biskupi, księża, tak? Słuchając Kościoła, tak jak Koryntianie słuchali apostołów, zrodziła się wiara, która zbawia, tak my dzisiaj, słuchając następców apostołów, rodzi się wiara, która zbawia, tak?
Rodzi się wiara na podstawie tego, co się słyszy. Protestant kogo słucha? Słuchając kogo protestant rodzi się do wiary? Pastora? Słowo Boże. A? No ale tu jest napisane, że ze słuchania, a nie z sola scriptura, z czytania. Tak? No i jeszcze raz. Kto ci, pastorze Cyrikasie, ogłosił twoją wiarę, którą głosisz? No wiara rodzi się ze słuchania, tak? A więc kogo ty słuchałeś? Kto był tym posłanym i przez kogo był ten ktoś posłany? Ten, który ci ogłosił twoją wiarę. Bo ja ci odpowiem, nikt ci nie ogłosił twojej wiary, sam żeś sobie ją wymyślił. Jak żeś odstąpił od Kościoła rzymskokatolickiego, powybierałeś się trochę z Lutra, trochę z armianizmu, trochę z Kalwina, tak? I żeś się tam posklepał, poklepał jak blachorz w warsztacie z prawej, z lewej strony, posz, po, poszpachlował blachę, o i jest, nie? No, i taką żeś se fuszerkę odstawił w garażu. I myślisz, że masz wiarę. Swoją wiarę, która nie zrodziła się ze słuchania, ale z twoich domysłów i wymysłów. Tak jak e, całego protestantyzmu i tych wszystkich pastorów.
Ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe. Drodzy przyjaciele, ilu z was wierzy we wszystko, co powiedział Jezus Chrystus? A ilu
No właśnie, pastorze Cyrykasie, e, i, i czy ty wierzysz w to, co Chrystus powiedział? Bo Chrystus powiedział, kto was słucha, mnie słucha. Kogo ty słuchasz i przez którego słuchasz Chrystusa? Bo ja słuchając Kościoła, słucham Chrystusa, który mówi do mnie przez Kościół. A przez kogo przemawia do ciebie Chrystus? Do mnie przemawia przez Kościół. A do ciebie, pastorze Cyrykasie, osobiście nie ma tego w Słowie Bożym. Słowo Boże mówi, że trzeba słuchać biskupów, trzeba być im poddanym. Pierwszy list, pierwszy list świętego Jana, rozdział czwarty, od jeden do dziesięciu. Potem poznajemy ducha prawdy i ducha fałszu. Kto nas słucha, kto nas nie słucha, ten nie jest z Boga. Potem poznajemy ducha prawdy i ducha fałszu. A więc ducha prawdy i ducha fałszu poznajemy po tym posłuchaniu Kościoła. Ty nie słuchasz Kościoła, więc jesteś z ducha fałszu. Jeżeli to, co ty głosisz, nie jest to, co głosi Kościół, jest fałszywe, przeklęte i bluźnierstwem jest. Teraz, no pytasz nas, czy my wierzymy w słowa Chrystusa. Tak, my wierzymy w to, że Chrystus powiedział, że kto was słucha, mnie słucha i my wierzymy, że przez Kościół Chrystus przemawia, tak?
Chrystus powiedział, ciało moje jest prawdziwym pokarmem, to jest ciało moje, które za was będzie wydane, dlatego wierzymy, że podczas Eucharystii jest prawdziwe ciało i prawdziwa krew, bo sam Chrystus definiuje to jako prawdziwe. Wy, czytając to, wiedząc, że tak jest, nie wierzycie w to, tak? Dlaczego Kościół naucza, że uczynki są potrzebne do zbawienia? Bo Chrystus na pytanie, co mam osiągnąć, by, co mam zrobić, by osiągnąć życie wieczne, odpowiada, zachowuj przykazanie, spełniaj dobre uczynki, tak? Idzie tydzień podobnie, tak? Po przypowieści o miłosiernym Samarytaninie. I to mamy czynić, by osiągnąć życie wieczne. Wy to czytacie, wy to wiecie, a jednak nie wierzycie i negujecie, tak? W Ewangelii Świętego Łukasza jest napisane, święta Elżbieta wyznaje, a skądże mi to, że matka Pana mojego przychodzi do mnie? Dogmat o boskim macierzyństwie Maryi macie w Piśmie Świętym. Wierzycie w to, że Maryja jest matką Boga? Nie, nie wierzycie, o Maryja jest matką Chrystusa, Maryja jest ta, ta, tego, ale co? Wierzycie w to, że Maryja jest matką Boga? Nie, nie wierzycie i negujecie to, a macie napisane, że jest matką Pana. Tak? A kto jest Panem w Słowie Bożym, jak nie odwieczny Jahwe, Bóg? Wiecie o tym, ale negujecie. Jak wy wierzycie w słowa Chrystusa? O, my za darmo, za frajer jesteśmy zbawieni, nic nie musimy robić. Tak? Szósty rozdział Ewangelii Świętego Mateusza, starajcie się najpierw o Królestwo Niebieskie. A więc, żeby wejść do nieba, to co? Nic nie robić? Nie, trzeba się starać. Wierzycie w to, że trzeba się starać? Nie, nie wierzycie w to, że trzeba się starać, a czytacie i wiecie, że tak jest. Za darmo jest wszystko. Bóg Ojciec wasz odda wam za, za post, za modlitwę, za jałmużnę. Gromadźcie sobie skarby w niebie. Wierzycie w to, że Bóg mi odda życiem wiecznym za wytrwałość w dobrych uczynkach? Rzymian dwa, pięć, dziesięć. Nie, nie wierzycie w to, ale czytacie i wiecie, że tak jest. Ale nie wierzycie. Więc to, co ty mówisz do nas, ja pokazuję ci palcem na fragmenty, które świadczą i wskazują ten, to, co mówisz przeciwko tobie samemu i całemu protestantyzmowi. Nikogo nie słuchacie. Wasza wiara rodzi się z waszych własnych wymysłów, a nie ze słuchania, bo wy nikogo nie słuchacie na ziemi, żadnego autorytetu. A prawdziwy Kościół, szesnasty rozdział Dzieł Apostolskich, rozwija się przez posłuszeństwo właśnie apostołom i starszym, czyli przez posłuszeństwo centrali. Tak? Czytajcie sobie. A wy się przez co roz-, rozwijacie? Przez podziały, które biorą swoje źródło z tego, że nie wierzycie w to, co się słyszy, tylko wierzycie w to, co sobie wymyślicie. O, dobra. Słuchamy dalej.
Ilu z was wierzy we wszystko, co powiedział Jezus Chrystus? A ilu z was?
No właśnie, ilu z was wierzy? No to właśnie, i, i ilu z was wierzy w to, że Chrystus powiedział, że ciało moje jest prawdziwym pokarmem? No tak powiedział, no ale wierzycie, że, że, że ten pokarm to jest prawdziwe ciało Chrystusa? Nie. Chlebek z Tesco, nie? Wierzycie w to, że e, trzeba spełniać dobre uczynki Ewangelii? Nie. No ale Chrystus to mówi. Siebie pytaj, czy ty wierzysz w Chrystusa i Chrystusowi. Nie nas, katolików.
Pan Jezus. Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku.
A już wszystko. Jeszcze raz.
To moje dzisiejsze przesłanie jest skierowane przede wszystkim do katolików. Posłuchajcie i zastanówcie się, czy rzeczywiście w tym, co zostanie dzisiaj tutaj powiedziane, nie znajdziecie odpowiedzi na wiele waszych pytań. List do Rzymian, rozdział dziesiąty, wers siedemnasty. Wiara tedy jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe. Drodzy przyjaciele, ilu z was wierzy we wszystko, co powiedział Jezus Chrystus? A ilu z was wie, co powiedział Jezus Chrystus? Jeżeli nie znacie Ewangelii, to nie możecie jej wierzyć. Jeżeli na przykład znacie ją, ale jej nie wierzycie, to nie jesteście ludźmi, którzy wierzą Jezusowi Chrystusowi.
No właśnie, wy wiecie, co jest w Ewangelii, ale nie wierzycie. Znacie Ewangelię, ale nie wierzycie, więc nie jesteście wierzącymi w Jezusa Chrystusa. Nie jesteście wierzącymi Jezusowi Chrystusowi, bo to, co On mówi, wy odrzucacie, negujecie, wykrzywiacie. Jeśli, ta, jeśli tak nie jest, to proszę, w tą niedzielę przyjdźcie do, do Kościoła Rzymskokatolickiego na Eucharystię.
Jeżeli nie macie takiej wiary, to ta wiara, którą macie, ona nie zbawia. To jest wiara w religię, która jest martwa, zabójcza. To jest wiara w rytuały, w sakramenty, w zakazy, w nakazy, przykazania i tak dalej.
O, i to już jest tak, i, bo to jest short, tak?
Serdecznie witam o poranku.
Czyli zobaczmy, wiara w nakazy, zakazy, przykazania, w sakramenty jest zabójcza i nie zbawia. O, dobrze. Pastorze Cyrikasie, mamy sakrament namaszczenia chorych, o którym pisze święty Jakub, Ewangelia świętego Marka sześć trzy, że apostołowie namaszczali chorych olejami, tak? Mamy o namaszczeniu chorych w liście Jakuba, aby, a ty to nie wierzysz, a więc wiara w to jest biblijna czy niebiblijna? Mamy Eucharystię, to czyńcie na moją pamiątkę, ciało moje jest prawdziwym pokarmem. Spożywamy to, by mieć życie wieczne. Ty to nazywasz pustymi rytuałami. Czym jest dla was pamiątka? Pytanie, które zadaję sto pięćdziesiąty raz i żadnej odpowiedzi nie ma. Czy konieczne jest dla was przychodzenie, pastorze Cyrykasie, na te wasze pamiątki? Konieczne jest u was w sekcie płacenie dziesięcin? Konieczne jest u was przychodzenie na nabożeństwo? A jeżeli już przychodzicie, to po co? Pusty rytuał, czy jednak jest potrzebne do zbawienia? O, budujemy kościół, a to budowanie kościoła jest potrzebne do zbawienia, czy nie?
Poza tym wiara w nakazy i zakazy. Zobaczmy, jest zabójcza i nie, nie prowadzi do zbawienia. A więc wiara w to, że nie wolno zabijać, jest zabójcza i nie prowadzi do zbawienia. Wiara w to, że trzeba kochać bliźnich, jest zabójcza i nie prowadzi do zbawienia, tak? Wiara w to, że trzeba spełniać dobre uczynki, pomagać bliźniemu, jest zabójcza i nie zbawia. Wiara w to, że nie można mieć innych bogów przeciwko Bogu, jest zabójcza i nie zbawia, tak? Bo mówi, że wiara o w nakazy, zakazy i tak dalej, tak? Czyli nie trzeba wierzyć w to, że nie wolno zabijać, nie trzeba wierzyć w to, że nie można cudzołożyć, nie trzeba wierzyć w to, że nie wolno kłamać, nie trzeba wierzyć w to, że trzeba miłować nieprzyjaciół, nie trzeba wierzyć w to, że trzeba się modlić, nie trzeba wierzyć w to, że trzeba czytać Pismo Święte. Nie, w to nie trzeba wierzyć. A to nam nakazuje i zakazuje samo Słowo Boże. Ale nie, nie trzeba. Bo to jest zabójcze i nie zbawia. Pastorze Cyrikasie, nawróć się najpierw na bycie logicznie myślącym, a dopiero później pomyśl o tym, by się nawrócić na prawdziwie wierzącego. Pozdrawiam.